Witajcie, jestem Julia, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie czytali e, nową książkę Stefana Żeromskiego pod tytułem Syzyfowe prace. Jest taka dosyć, pół w sumie krótka, pół długa, więc będzie z niej kilka odcinków na pewno. E, I od razu mówię, że pierwszy rozdział też będzie na dwa odcinki, bo jest dłuższy. A jeżeli bym go wzięła, chciała w jeden zrobić odcinek, to był za długi. Zaczynajmy. Termin odstawienia Marcina, Bor- Marcina do szkoły przypadł na dzień czwartego stycznia. Obydwoje państwo Borowiczowie postanowili odwieźć jedynaka na miejsce. Zaprzężono konie do malowanych i kutych sanek. Główne siedzenie wysłano barwnym, strzyżonym dywanem, który zazwyczaj wisiał nad łóżkiem pani, i około pierwszej z południa wśród powszechnego płaczu wyruszono. Dzień był wietr, wietrzny i mroźny. Mimo to jednak, że szczyty wzgórz kurzyły się nieustannie od przelatującej zadymki, na rozległych dolinach między lasami zmarnie, zmarznięte pustkowia leżały w spokoju i prawie w ciszy. Szedł tylko tamtędy zimny przeciąg, wiejący, wiejąc sypki śnieg niby lotną plewą. Gdzieniegdzie wałęsały się nad zaspami smugi najdrobniejszego pyłu, jak dymek przyduszonego paleniska. Chłopak siedzący na koźle, podobny do głowy cukru, opakowanej szarą bibułą w swym spiczastym basz, baszłyku, który w tamtych okolicach od dawien dawna uległ nostryfikacji, prawo obywatelskie, i otrzymał swoją nazwę Maślocha, i w brudnej sukmanie mocno trzymał lejce garściami ukrytej, ukrytymi w niezmiernych rękawicach wełnianych o jednym wielkim palcu. Konie były wypoczęte, nie chodziły bowiem od pewnego już czasu do żadnej ciężkiej roboty. To też pomykały, parskając z ostrego kłusa po ledwo przytartej, a już znowu na pół zadę- zadętej drożyźnie, droż- drożynie. I sucho, jak jednostanie trzaskały podkowami o nadmierze, nadmierzniętą z wierzchnię skorupą śniegu. Pan Walenty Borowicz ćmił fajkę na krótkim cybuszku. Wychylał się co, chwil, co kilka minut na bok i przyglądał uważnie już to sanicom, już to migającym kopytom. Wiatr go chłostał po zaczerwienionej twarzy i on to zapewne wyciskał owe łzy, które szlachcic ukrad- ukradkiem ocierał.
Pani Borowiczowa nie siliła się wcale na maskowanie wzruszenia. Łzy stały bez przerwy w jej oczach skierowanych na syna. Twarz ta niegdyś piękna, a w owej chwili wyniszczona już bardzo przez troski i chorobę piersiową. Miała niezwykły wyraz namysłu czy jakiejś głębokiej, a gorzkiej rozwagi. Malec siedział w nogach, tyłem do koni. Był to duży, tęgi, muskularny chłopak ośmioletni. Z twarzą nie tyle piękną, ile rozumną i miłą. Oczy miał czarne i połyskliwe, w cieniu gęstych brwi ukryte włosy krótko przystrzyżone na jeża okrywały, okrywała barankowa czapka wciśnięta aż na uszy. Miał na sobie zgrabną bekieszę z futrzanym kołnierzem i wełniane rękawiczki. Włożono nań ten strój odświętny, za którym tak przepadał, ale za to wieziono go do szkoły. Z niemego smutku matki, z miny ojca udającego dobry humor wnioskował doskonale, że w owej szkole, którą mu tak zachwalano, przyobiecanych rozkoszy będzie nie tak znowu dużo. Znajomy widok wioski rodzinnej znikł mu prędko z oczu. Nagie wierzchołki lip stojących przy, przed dworem schyliły się za brzeg lasu, obwieszonego kiśćmi śniegu. Najbliższa góra poczęła wykręcać się, zmieniać jakby, krzy jakby krzywić i dziwacznie garbić. Wypadały teraz przed jego oczyma, przed jego oczy smugi zarośli, jakich jeszcze nigdy nie widział. Płoty z sękatych, nieociosanych żerdzi, na których wisiały przedziwne, niezmiernie długie sople lodu. Wynurzały się pewne obszary puste, gdzieniegdzie okryte lodami, o barwie, barwie sinawej, zimnej i dzikiej. Niekiedy las znagła podbiegał ku drodze i odkrywał przed zdumionymi oczyma chłopca posępne swoje głęb głębie. Patrz, Marcinek, zając trop zajęczy. Woła co, wołał co chwilę ojciec, trącając go nogą. Gdzie, tatku? O, o, a, o, tu, widzisz? Dwa ślady, duże, dwa małe, widzisz? Widzę. Będziemy teraz szukali tropów lisa. Czekaj no, my go tu zaraz oszusta wyśledzimy, a potem palniemy mu w łeb, zdejmiemy futro i każemy Zelikowi uszyć prześliczną lisiurę dla pana studenta Marcina Borowicza. Czekaj no, my go tu zaraz. Marcinek wpatrywał się w głuche leśne polany i zamiast rozryw rozrywki zimną bojaźń na tych tropach spotykał.
Z rozkoszą byłby pobiegł śladem lisów i zający. Nurzał się w śniegu i hałasał i hasał wśród przedętych zarośli, ale teraz całego obszaru i z tajemniczych jego cieniów fioletowych wiała na niego bolesna i zdumiewająca tajemnica. Szkoła, szkoła, szkoła. Ostatni szmat tak zwanych odpa- odpadków leśnych wykręcił się w inną stronę i zdawało się, że ucieka za oczy. Na przełaj polami roztwarła się przestrzeń płaska. Tu i ówdzie poprzegradzana opłatkami, opłotkami, w których na dnie małych wąwozików kryły się drożyzny przydęte. W owej chwili zaspami podobnymi do wysokich kopców albo śpiczastych dachów. W jednę z takich dróg chłopskich wjechały sanie państwa Borowiczów i poczęły kopać się przez wydmy. Kiedy Marcinek wykręcił głowę i wiercił się na miejscu, żeby, pomimo smutku, spojrzeć na konie, dostrzegł przy skrańcu pola smugę szarych ścian, okrytych białymi strzechami. Owe ściany tworzyły linię równą i przykuwały oczy niezwykłym na śniegach kolorem. Co to jest, mamusiu? Zapytał z oczy, oczyma pełn, łez pełnymi. Pani Borowiczowa uśmiechnęła się z przymusem i na pozór spokojnie odrzekła. To nic, kochanku, to owczary. To już w tych owczarach szkoła? Tak, kochanku, ale to nic. Przecież ty jesteś tęgi, rozumny, mądry chłopiec. Przecież ty kochasz swoją mamusię. Trzeba się uczyć, malutki, uczyć. Ale on tylko udaje, rzekł ojciec, udaje, udając również, że się zanosi do śmiechu. Alboż to daleko, daleko do Wielkiej Nocy. Zleciek z bicza strzelił. Ani się obejrzysz, aż tu zajeżdża wózka pod szkołę. Po, go, po kogoś przyjechali, pytają Jędrka. A po naszego panicza, po studenta, on, on powie. A w domu co mazurków, co babek, co placków z migdałami. Powiadam ci, zatrzęsienie. Wiatr szedł w polu, ostrzejszy i smagał twarze rodziców chłopca. Marcin pod, poddał się ciśnieniu serca, które uczuwał pierwszy raz w życiu i milcząc słuchał nawału zdań o szkole, konieczności uczenia się o gimnazjum, o mundurze, mu muzurkach, mazurkach, zającach, o cukrze lodowym, kapiszonach, posłuszeństwie, o jakiejś pilności, nieskończonym łańcuchu innych wyobrażeń. Chwilami przestawał myśleć i patrzał znużonym wzrokiem, jak wiatr rozdmuchuje futro w pewnym miejscu elkowego. Elkowy kołnierz, kołnierz z futra tchórzy.
W kształcie peleryny, kołnierza matki, zupełnie jak gdyby ktoś chciał na to miejsce. Przyłożywszy do niego usta, chwilami znowu tłumił całą potęgę dziecięcej woli. Wybuch przerażenia, które wstrząsało jego żyły jak wystrzał niespodziewany. Tymczasem janczary, dźwięki głośniej, z obu stron drożyny, drożyny ukazały się ściany stodół. Później parkany, bielone chaty i sanie wślizgnęły się na utorowaną szeroką ulicę wioski. Chłopiec powożący zaciął konie, a nie upłynęło kilkanaście minut, wstrzymał je. Przed budynkiem większym trochę od chaty Włocieńskich, ale nie odbiegającym pod domostw pod względem struktury od ich typu, we frontowej ścianie tego domostwa połyskiwały dwa okna sześcioszybowe, a nad drzwiami wchodzo- wchodowy, wchodowymi czerniła tablica z napisem Naczalnoje Owczarskie Uliszcze, Szkoła Początkowa w Owczarach. Obok budynku szkolnego stała skromnie niewielka obórka i tuliła się nieco mniejsza od obórki kupka krowiego nawozu. Między drogą a domem znajdowała się pewna przestrzeń, zapewne warzywny ogródek, w którym tego dnia sterczało jedno jakieś drzewko obciążone mnóstwem sopli. Dookoła tego placu biegł płot z powyłamywanymi kołkami. Gdy sanki zatrzymywały się na drodze, z sieni uczyliszcza wybiegł bez czapki nauczyciel pan Ferdynand Wiechowski i żona jego, pani Marcjanna z Piliszów. Nim zdążyli zbliżyć się do sanek, Marcin potrafił zadać matce szereg kategorycznych pytań. Mamusiu, to nauczyciel? Tak, kochanku. A to nauczycielka? Tak. A czy mama widzi, jak temu nauczycielowi strasznie się grytka rusza? Cicho bądź! Nauczyciel miał na sobie rude i mocno zniszczone palto z wystrzębionymi dziurkami od guzików i guzikami rozmaitego pochodzenia, na nogach grube buty, a na długiej szyi wełniany szalik. Prążki czerwone i zielone, szerokie, żółtawe wąsy. Od czasów we mgły, od czasów we mgle przeszłości leżących niepokręcane do góry zakrywały usta pana Wierzchowskiego, jak dwa strzępy sukna, palcami prawej ręki, powalanymi atramentem, z gracją i kokie, kokieterią. Odgarniał z czoła spadające promienie włosów i rozkopywał śnieg, szastając po nim nogą w nieprzerwanych ukłonach. Zwiędła i zastygła twarz jego marszczyła się w uśmiechu czołobitności, którą uczynił, czynił ją podobną do maski.
O wiele śmielej zbliżyła się do sanek pani nauczycielowa. Była to kobieta przystrojona, choć nieco za wielka i za otyła. Miała oczy przykryte szafirowymi okularami. Te wielkie okulary natychmiast jej bardzo źle usposobiły do niej, dla niej Marcina Borowicza. Nie wiedział, czy ta pani w danym momencie patrzy na niego i co najważniejsze, czy ona w ogóle go widzi. Drogą dziwnego spojrzenia wrażeń prędko wykombinował, że nauczycielka podobna jest do ogromnej muchy. Powitać, powitać! Wołała szeplne, szepleniąc pani Wiechowska. Poczęła wysadzać z sanek matkę Marcinka. Jakże zdrowie, zapytał nauczyciel gwałtownym sposobem i nie wiedząc kogo, ani na chwilę nie przestając uśmiechać się jednostajnie. Powitać kawalera, mówiła coraz śmielej i głośniej nauczycielowa, teraz już specjalnie do Marcina. Cóż był Dudy? Pewno były ejże. Cóż to za Dudy, mamo? Szepnął kawaler przez zęby. Jakże zdrowie, wypaliło znowu nauczyciel, mocno zacierając ręce. Ano, otóż jesteśmy, rzekł ze sobą, rzekł ze swobodą pan Borowicz. Dudy było tam tego trochę, ale chwalić Boga niewiele, niewiele. Spodziewam się, proszę pana dobrodzieja, rzekła nauczycielka tonem wysoce dydaktycznym. Spodziewam się, Marcinek powinien to rozumieć, mówiła z rosnącym uczuciem i rozdymającą i rozdymając nozdrza, że rodzice i cała familia oczekują po nim wie wiele. Bardzo, bardzo wiele. Powinien to rozumieć, że musi stać się nie tylko pociechą rodziców w sędziwej starości, podprą ich lat zgrzybiałych, ale i chlubą. Ten wyraz chlubą wymówiła ze szczególnym namaszczeniem. A naturalna rzecz, zakończył nauczyciel, zwracając się do pana Borowicza z takim wyrazem twarzy, jakby chciał zapytać, no a może by tak kieliszek szpagaterii? Szpagateria, żartobliwy wódka. Czymkolwiek Marcinek zostanie. Mówiła nauczycielka coraz płynniej, brnąc po śniegu do sieni, a stamtąd wprowadzając gości do mieszkania. Czy to obywatelem ziemskim, czyli też kapłanem, czy sekretarzem gminnym albo oficerem, zawsze powinien to mieć przede wszystkim na uwadze, że ma być chlubą swojej familii. Nie wiem, jak o tej sprawie sąd mają państwo dobrodziejstwo. Co się zaś mnie tyczy, to jest to moje święte przeświadczenie. Znowu tą chlubą, ze znużeniem myślał kandydat na stanowisko tak podwyższone wśród całej familii, ponieważ zaś przed chwilą wyraźnie słyszał, że może być oficerem, a jednocześnie patrzył w oczy matki zamglone niewymowną miłością i łzami. Opuściła go tędy naprężona uwaga, z jaką wsłuchiwał się w mowę nauczycielki.
I począł z całą swobodą myśleć o błyszczących szlifach i dzwoniących ostrogach. Była, byłby nawet przysiągł w owej chwili, że ostrogi i szlify są ową nieznaną chlubą. Pokoik, do którego wprowadzono przybyłych, miał niesłychanie małe wymiary i zastawiony był mnóstwem grana- gratów. Jeden kąt zajmowało wielkie łóżko, drugi kąt piec, piec kolosalnych rozmiarów, trzeci znowu łóżko. Na środku stała kanapa i okrągły stolik z jesionego drzewa, pokrojony najwyżej kozikami, porysowany jakimś narzędziem tępym a zębatym. Na ścianach wisiały tu i ówdzie litografie. Litografia. Grafika, rysunek najpierw nanosi się na płytę kamienną, a potem odbija na papierze. Wyobrażające święte i świąt, świętych i święte. Przy drzwiach prowadzących do izb szkolnej zawieszone były na sznurku duży kalendarz w zielonej okładce, a na nim rzemienna pięciopalczasta dyscyplina z trzonkiem do złudzenia naśladującym sarnią nóżkę. Właśnie w owej chwili, kiedy Marcinowi troiła się po głowie chluba w kształcie szlif ułańskich, wzrok jego padł na ogromny, na okropny instrument. No i jakże tam hę? Zapytał nauczyciel, wyciągając chudą, kościstą rękę w kierunku czupryny Marcina. Z takim gestem, jakby używał zwykle felczer Lejbuś. Felczer, fryzjer, często też zajmował się opatrywaniem ran i udzielanej, udzielaniem pomocy medycznej. Kiedy się do strzyżenia pod włos zabierał, jednocześnie przyjęły malca dwa dreszcze na widok dyscypliny i tej okropnej chudej łapy. Westchnął z głębi piersi w taki sposób, że, do, że tego aktu nikt nie widział. Nawet matka, i poddał spokojnie głowę. W taki sposób jakiejś dziwnej pieszczocie nauczyciela, która przypominała rozcieranie świeżo nabitego guza. Straszna rezygnacja, do której zmuszał się całym wysiłkiem woli, skupiła się w cichych myślach. Mama mię tu zostawi samego. On mnie z początku będzie brał za głowę, a tak po, o tak, a potem? Później z odwagą, która była trudem do zniesienia, trudnym do zniesienia cierpieniem, spojrzał na dyscyplinę i nawet podniósł wzrok na pana Wiechowskiego. Tymczasem od poko- do pokoju weszła dziewczynka, mniej więcej dziesięcioletnia, na cienkich nogach obutych w duże trzewiki i dygnęła. Miała na sobie dość gruby kubrak i włosy zaplecione w tyle głowy w cienki warkoczyk noszący w tamtych okolicach nazwę mysiego ogonka. To Józia, rzekła pani Wiechowska, uczy, cię, uczy się i wychowuje u nas. Jest to właśnie siostrzenica księdza Piernackiego. To słowo siostrzenica nauczycielka podkreśliła tonem zagrażających do umysłów osób obecnych.
Jakkolwiek, chociażby nawet minimalnej wątpliwości. A, mruknęła dosyć niechętnie pani Borowiczowa. Przywitajcie się, moje dzieci, rzekła nauczycielka z emocją. Będziecie się razem uczyli i powinniście więc żyć w zgodzie i pracować z zapałem. Józia spojrzała na Marcinka iskrzącymi się oczami, a potem uległa całkowitemu zgłupieniu. Marcinek, szepnął chłopcu do ucha pan Borowicz, przywitajże się. To tak, zaczynasz postępować w szkole? Wstydź się, no. Chłopiec zaczerwienił się, spuścił oczy, a potem raptownie wszedł na środek izby. Rozstawił nogi, szeroko sunął je z ha- hasłem i zabawnie kiwnął przed koleżanką cały swój korpus. Józia straciła doreszcie przytomność umysłu, spoglądała na mistrzynię swą wytrzeszczonymi oczami i bokiem cofała się z pokoju. Była już blisko drzwi, gdy je właśnie otworzono. Ukazał się w niski piąty samowarek na, ri, na rachitycznym, na rachitycznie krzywych nóżkach, przy, przy, powyginany w sposób nadzwyczajny. Niosło go przed sobą wielkie i brzydkie dziewczysko, odziane w czarną od brudu zgrzebną koszulę, potargany i wytłuszczony lejbik, wełnianą zapaskę i szmatkę na włosach, nieczystych od kilku miesięcy. Nieczesanych od kilku miesięcy. Samowa- samowarek ustanowiono na rogu stołu przy pomocy czynnej pana nauczyciela i zaczęto zasypywać i zaparzać herbatę w sposób wysoko ceremonialny i obrzędowy. Rodzice Marcinka spostrzegli, że jest to z pewnością pierwsza herbata w, bie- w bieżącym półroczu szkolnym. Mrok zwolna zalegał w pokoik. Pan Borowicz przysunął swe krzesło do rogu kanapki, szczelnie wypełnionego przed, przez panią Wiechowską. Półgłosem zaczął prowadzić z nią ostateczną umowę o leguminy, jakich miał dostarczyć w zamian za światło udzielające się ma- udzielać się mające w tym domu jego synowi. Marcinek stał teraz obok matki i słuchał, jak ojciec mówił. Kaszy, wie pani, to nie mogę, bo ani mój młynarz tego, jak się patrzy, nie zrobi, a zresztą wie pani, wolę za to kazać zem zemleć na pytel pszenicy. Będziesz pani miała czy na kluski, czy na łazanki, czy choćby też ciasto jakie upiec, żeby się przecie chłopczyna rozerwał. Grochu ileżbyś pani chciała. Słowa te wnikały aż do głębi umysłu chłopca i sprawiały mu ból istotny. Teraz pojmował, że naprawdę w szkole zostaje, w tym brzmieniu mowy ojca. W naradach z nauczycielką czuł po raz pierwszy ton handlowy i nieodwołalną konieczność ulegania swemu losowi. Chwilami owa boleść szerzyła się w małym jego ciele i przechodziła w chęć dzikiego oporu. Wrzeszczenia, tupania nogami, szarpania sukien matki. To znowu w głuchą i osłabłą rozpacz.
Pani Borowiczowa brała również udział w tym sporządzeniu nie, niepisanego kontraktu. Zanotowała nawet w małej książce ilość owych legumin, ale czuła na sobie wzrok chłopca, pomimo że go nie widziała i miała oczy spuszczone. Przez serce jej ciągnęła prawie taka sama zawieja obłędnych uniesień. Kto to wie, czy nawet nie bardziej absolutnie taka sama. Kto wie, czy gwałt jej, jego cier- niecierpliwości nie szarpał jej tak samo i w tej samej minucie. Ale też pani jest nienasycona, mówił pan Borowicz pół serio do nauczycielki. Gdy dopominała się to o ryby, to o włoszczyznę, a wreszcie, nareszcie o len, płótno zgrzebne i ta, i tak dalej. I, odrzekła z jadowitym uśmiechem pani Wiechowska, nienasycona, proszę pana dobrodzieja, to jest tam nie jestem. Czyż to jedno z drugim wyniosą te drobiaz- drobiazgi? Tyle, co państwo, co byście państwo dobrodziejstwo musieli dać korepetytorowi u siebie na wsi. Taki korepetytor, proszę pana, dziś ledwo za trzydzieści rubli w miesiąc. Na wieś pojedzie, a chce mieć pokój osobny, wszelkie wygody, wszelkie przyjemności, usługę młodą, konia pod wierzch. Chce się zabawić kiedy niekiedy, chce świąt. I wreszcie co to mówić? Pani kochana, wiesz, odrzekł szlachcic trochę szorstko, że dlatego do was dziecko oddaję, bo mię na korepetytora nie stać. Rzeczywiście, nie stać mię, choćbym się nawet szarpnął i dał mu te jakieś trzysta rubli, to nie mam, nie mam w domu kąta, gdziebym takiego gubernatora ulokował. Pani kochana, może i wiesz, może nie wiesz, że u nas nie co dzień mięso na obiad, a z obcym człowiekiem w domu trzeba by się było wstawiać. Co to mówić, moja droga pani, rzekła pani Borowicz, przecie pan Wiechowski przygotowuje Marcinka do pierwszej klasy. Nie gorzej, nie, go, nie gorzej, a zapewne dla, daleko lepiej niż najlepszy korepetytor, a u pani będzie mu tak samo jak u matki. On sam wie, że trzeba się uczyć, trzeba zębami i pazurami. Mamusia kocha, mamusia bardzo kocha, ale to trudno. To trudno. On to zresztą wie, on pokaże, jaki do niego, jaki to z niego chłopiec i czy to słuszne, co o nim mówił pan Miętowicz, że on tylko be, beczeć umie. On pokaże. Istotnie, w Marcinku niespokojne wybuchy, wybuchy uciszyły się i cała jego rozpacz niby na jakimś haku zawisła. Spojrzał mężnie, mężnie w oczy matki i dojrzawszy w kącikach tych oczu pod samymi powiekami dwie łzy, uśmiechnął się dziarsko. To była pierwsza część z pierwszego rozdziału z książki Stefana Żeromskiego pod tytułem Syzyfowe prace. Zapraszam do poprzedniego odcinka albo do kolejnego. To cześć!